E, witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, co się w tym miesiącu dla Ciebie będzie działo, byku. Jakie są energie, sytuacja. Twoja sytuacja, byku. Ok. Dziesiątka pucharów. Wyzwania. Król mieczy. Przyczyna, podstawa. Czwórka kijów. Przeszłość. As pentakli. Co macie w głowie? Rycerz pentakli. E, co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Piątka e, pucharów i dwójka mieczy. Ty w tej sytuacji. Dziewiątka pucharów i dziesiątka pentakli. Otoczenie. Siódemka kijów. Czego nie widzisz? Czwórka e, pucharów i potencjalny wynik sytuacji. Czwórka e, pentakli. Dobra, zobaczmy, co jest pod spodem. Umiarkowanie. No dobra, zobaczmy, co się dzieje u Ciebie, byku. E, bardzo ogólnie ładna sytuacja Twoja i myślę, że w ogóle czujesz się taki szczęśliwy, spełniony w, w miesiącu czerwcu, ale myślę, że o czymś zapomniałeś, byku, tutaj i świetnie się to pokazało, zaraz Wam to wytłumaczę. E, bo mam wrażenie, że albo może być ktoś w Twoim otoczeniu, kto czuje się tutaj zostawiony, czuje się jakiś tam zignorowany, e, bądź e, jest trochę marudny i możesz w ogóle tej, tej, tej całej właśnie sytuacji nie zauważyć i e, ona się pojawi w odpowiednim momencie, ale trochę może Ci zepsuć humor.
Jeśli są to jakieś sprawy zawodowe, to możesz na przykład rozpoczynać jakiś, jakiś fajny projekt, fajny nowy etap, albo dostać nową pracę i to jest takie spełnienie, jesteśmy zadowoleni, że wow, fajnie, w ogóle super, zaczniemy i chcemy się w to zaangażować, a jak do, do, docierasz na miejsce, to okazuje się, że tam jest ruina i naprawdę trzeba się tutaj nastarać, żeby w ogóle e, jakby ponaprawiać rzeczy. Może być też tak, że e, e, był jakiś urlop albo jest jakiś urlop, gdzie jest y, świetna atmosfera, w ogóle taka bardzo rodzina. Masz świetne tutaj karty, dziesiątka pentakli, dziesiątka pucharów, dziewiątka pucharów, więc świętowanie, y, y, poczucie jedności z rodziną, z partnerem, z partnerką, e, poczucie dostatku i że naprawdę czujemy się szczęśliwi i spełnieni, a nagle wracamy po na, naładowani taką pozytywną energią yy, i okazuje się, że prawda, wszystko <laughs> prawie podwiędło i trzeba ratować co jest, bo za chwilę okaże się, że coś stracimy. Także tu różnie może się pokazać dla Ciebie ta sytuacja. No jest osoba, która jest tutaj surowa i niezadowolona i która bardzo szybko Cię tak jakby sprowadzi tutaj na ziemię z tej, z tej e, tęczowej chmurki, e, prawda? Zobaczymy, co Ci tutaj tarot radzi, ale mam wrażenie, że mm, em, odkręcisz to, bo tu nie ma jakichś e, e, prawda, ważnych, takich dużych kart. Jedyna duża arkana to jest właśnie umiarkowanie, które mówi o naprawianiu, o uspokajaniu sytuacji, o powrocie do balansu. E, także mam wrażenie, że to się wszystko uda. Może być tak, że po prostu wrócisz właśnie z jakiejś takiej sielanki e, i okaże się, że masz pełne ręce roboty i, e, i trzeba się będzie sprawami zająć, e, ponieważ one tak jakby narosły. Mamy tego króla mieczy, który jest tutaj znakiem właśnie powietrznym, ale to może być również taka osoba, która jest surowa, która jest wymagająca, który, która patrzy na numery, na liczby i może tutaj oczekiwać, że po prostu wszystko się będzie zgadzać i prawda, no, nie do końca ją obchodzi, co się tutaj działo. W księgach mają być, mają być porządki i no, <laughs> może być to ktoś, kto ci e, e, właśnie może zepsuć ten dobry nastrój, e, właśnie, albo ktoś, kto czuje się urażony jakąś właśnie sytuacją, bądź twoim jakimś szczęściem, więc tutaj myślę, że trzeba <clears throat> właśnie jakiegoś takiego balansu tutaj nabrać i być może dystansu.
Bo bardzo, naprawdę bardzo ładne karty. Mamy jakiś pomysł z przeszłości, as pentakli, czyli coś nowego, co się może tutaj zaczynać, ale tutaj em, też jest dużo takiego poczucia spełnienia na etapie, którym jesteś. Mamy Ciebie jako dziesiątkę pentakli e, i dziewiątkę pucharów, więc jakieś spełnienie marzeń, dobry nastrój, świetny czas z rodziną, przyjaciółmi. E, ta biedronka też jest właśnie tym symbolem szczęścia i takiego właśnie szczęśliwego losu e, tutaj, e, bo biedronki, prawda, przynoszą szczęście. E, więc dużo takiego właśnie poczucia zadowolenia, jakbyś świętował coś, <clears throat> osiągnął jakąś kulminację, albo jest tutaj jakiś finansowy dostatek, z którego syto korzystasz właśnie, byku. Mamy też tą dziesiątkę pucharów, więc zadowolenie nie tylko ciebie, ale również osób dookoła ciebie, więc tak jakby to promieniuje na zewnątrz. No i podstawą jest również czwórka kijów, szczęśliwy dom, sukcesy, znowu osiągnięcie jakiejś stabilności tutaj, jakieś właśnie zadowolenie również i ukończenie z sukcesem jakiegoś etapu. No i czego nie widzisz? I tutaj się pojawia ta znowu ta jakaś czwórka, pojawia się, właśnie mamy i czwórkę, i tutaj mamy czwórkę, czwórka pucharów i jest to karta straconej szansy, ale czwórka pucharów też jest kartą takiego trochę marudzenia, niezadowolenia, czekania, czekania aż coś się wydarzy, czekania aż ktoś wróci. Także jeżeli jest tutaj jakaś, jakaś rozłąka z partnerem, prawda, on może być naprawdę tutaj niezadowolony i czekać jakby naburmuszony, aż skończysz powiedzmy swoją jakąś e, e, podróż e, bądź jakiś dobry czas e, z ludźmi, ok? E, no, ta czwórka pucharów mówi o pewnym takim pozostawieniu, stagnacji, ale też takiego, takiego być może niezadowolenia z jakiegoś nowego początku, który się tutaj e, e, pojawił. No, czwórka pucharów też może być taką kartą, może niekoniecznie zazdrości, ale takiego poczucia, że komuś jest lepiej, że trawa jest bardziej zielona tam, gdzie nas nie ma. I ja mam wrażenie, że to jest rzeczywiście mm, właśnie osoba w Twoim otoczeniu, bądź sytuacja w Twoim otoczeniu, tak? Tak jakby jest ten kontrast. Komuś jest dobrze, a, a, a ktoś tutaj uważa, że jemu się tutaj nie wiedzie <laughs> zbyt dobrze. Natomiast czwórki są stabilne i myślę, że to jest raczej marudzenie tej osoby niż tak jakby de facto jak, jakaś, jak, jakaś tutaj katastrofa.
Tym bardziej, że mamy właśnie to umiarkowanie, gdzie łączymy tą dziesiątkę, prawda, to jest numer czternaście, dziesiątkę i czwórkę. I umiarkowanie, mam wrażenie, tutaj będzie miało za zadanie jakby załagodzenie sytuacji, być może uzdrowienie. E, umiarkowanie mówi o powrocie do balansu, o skupieniu e, i połączeniu dwóch przeciwstawnych sił, bądź dwóch jakby aspektów naszego e, właśnie życia. Mamy pod spodem też słońce, więc jakby tutaj myślę, że nie będzie tutaj jakiejś destrukcji, mimo tego, że mamy tą, tą piątkę pucharów, ale ona w tej talii właśnie jest taka dosyć delikatna, bo pokazuje tylko, że okej, te kwiatki podwiędły e, i da się to wszystko jeszcze odratować, tylko trzeba szybko działać. E, I e, <laughs> co się właśnie dzieje, co Cię tutaj czeka? Mamy tą piątkę pucharów, więc zastaliśmy jakąś rzecz, która wymaga naszego szybkiego działania i no, bo możemy coś tutaj stracić, czyli tu może być coś, co zostało przeoczone, być może o czymś zapomniałeś i trzeba teraz szybko działać, żeby nie dostać jakby jakiejś tutaj kary bądź jakiegoś właśnie nie, nie stracić czegoś, ok? Mamy też tą dwójkę mieczy i dwójka mieczy mówi o zatrzymaniu. Również mam wrażenie, pokazuje mi pewne jakieś odcięcie się. Być może liczyliśmy, że ktoś coś zrobi, a on tego nie zrobił, bo się odciął od sytuacji naszej, więc e, trzeba tu szybko coś naprawiać, ok? I właśnie ta dwójka mieczy, czyli tak jakby zawieszenie broni, brak działania, brak decyzji również i tak jakby mam wrażenie, że te karty pokazują brak dostępu tej wody. Być może ktoś zatrzymał, prawda, wodę, tak to się świetnie pokazało. Siódemka kijów mówi o sprzeciwie, o proteście, również o zablokowaniu kogoś, podobnie jak właśnie dwójka mieczy. Także ktoś może tutaj właśnie zablokował ten napływ wody, <clears throat> czyli jakiś, jakiś tutaj emocji bądź działania, no i przez to, prawda, tak jakby to, co miało tutaj sobie rosnąć, po prostu usycha. Ok? E, siódemka kijów może pokazywać w Twoim otoczeniu takie właśnie e, zablokowanie, e, jak, z, e, jakby jakiegoś przepływu, e, sprzeciw. Siódemka kijów czasem mówi o tym, że ktoś nie odpowiada na, na, jakby na nasze wiadomości e, i broni się przed kontaktem albo broni się przed, przed e, rzeczami, które so, chcą mu być przedstawione. Okay? Więc taka blokada e, jakby w Twoim otoczeniu i ja myślę, że to zdecydowanie ma e, ten król tutaj do czynienia. Jeśli powiedzmy e, e, tutaj powiedzmy wracasz i, i prawda, było zatrzymanie jakichś działań, no to ten król również może oznaczać, że trzeba będzie po-, poważnie podejść do sprawy i nawet być może być niemiłym dla pewnych osób po to, żeby przyprowadzić tutaj porządek, jakby p-, po-, ponownie jakąś stałość i stabilność, ok? E, czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No właśnie czwórka mieczy, czwórka pucharów, przepraszam, tutaj pokazuje takie właśnie zatrzymanie, e, brak działania, e, również straconą szansę albo potencjalnie straconą szansę, bo mamy czwórkę, czyli coś, co jest zostawione, piątkę to może e, tak jakby uschnąć, ok? To, co się tutaj e, zaczęło. Ale mam wrażenie, że być może przez to, że zostało jakieś zaniedbane albo mm, jest zbyt mała uwaga co do tej osoby bądź tej sytuacji, ok? Dobra, jak się wszystko kończy? No mamy czwórkę pentakli. No czwórka pentakli mówi o, znowu o sta- stabilnej sytuacji, o stałości, ale czwórka pentakli też pokazuje takie znowu trzymanie czegoś dla siebie, nie otwieranie się na sprawy. Także mam wrażenie, że być może jakby sytuacja zostanie op- opanowana, bo znowu tak jakby wracamy do punktu wyjścia z tej piątki, e, prawda, z powrotem do e, czwórki, ponieważ mamy tą czwórkę pentakli, ale e, prawda, tak jakby mm, czwórka pentakli mówi o tym, że e, mamy to w garści, natomiast jest trochę ta energia zamknięta, tak? Czyli może być ktoś nieprzekonany, może jakby siedzieć w swoim kącie i trzymać te wszystkie tutaj <clears throat> jakby rzeczy dla siebie. Zobaczmy, co Ci tutaj <clears throat> Tarot radzi. E, mamy też e, tą, e, tego króla, rycerza, przepraszam, pentakli, który chce się tutaj zaangażować, chce działać, ma dużo również zadań do wykonania i ma tak jakby zaplanowany czas, czy najbliższy czas. To jest też Twoja karta, więc mam wrażenie, że tutaj jakby kierunek jest ok, chcemy tak jakby działać, dążyć do jakiejś stabilności, no ale tak jakby zastajemy trochę jakąś ruinę i trochę tak jakby szybko trzeba działać, żeby jakby odratować tutaj sytuację, ok? No dobra, zobaczmy, jakie są rady dla byków. No mam wrażenie, że to jednak nie będzie nic poważnego i da się to odrobić, bo podstawą mamy szczęśliwą czwórkę. Czego nie widzisz? Ta czwórka tutaj ciągle jest, ale ona jest trochę teraz taka grymaśna, czeka na lepszą pogodę, a natomiast kończymy jakby bardzo stałą kartą, czwórka pentakli. To jest trzymanie jednak skarbu, który mamy, dziesiątka pentakli.
E, także e, mam wrażenie, że tutaj jakby nic złego się nie stanie i powracamy do jakiejś stałości. Natomiast ktoś może tutaj e, to ostro mm, e, zakomunikować albo, e, prawda, tak jakby się e, postawić e, co do, co do tej sytuacji i będzie trzeba tutaj szybko jakieś sprawy naprawiać. Dobra, jakie są rady? Jakie są rady dla byka? Okej, król pucharów. I no, <laughs> zmiana tego króla mieczy w króla pucharów, tak jakby. Król pucharów tutaj, mam wrażenie, też jest pewną, pewnym załagodzeniem sprawy. No, myślę również, że trzeba tutaj komuś coś dosłodzić, bo z tego miecza, e, prawda, zmieniamy w ten puchar, czyli jakąś formę serdeczności. Król pucharów też e, właśnie może tutaj pokazywać właśnie ten taki emocjonalny aspekt tego króla, także mam wrażenie, że tutaj po prostu trzeba o taką osobę tutaj zadbać. To może być również właśnie osoba tego znaku, e, tutaj mamy wodny, prawda, czyli wodny znak, znak powietrzny, ale zdecydowanie te karty pokazują, żeby nie ignorować tego króla, tylko tak jakby być może go uspokoić, ok? Być może właśnie z tego miecza walecznego, e, prawda, zmienić mu na ten e, kieliszek tutaj z napojem, ok? Więc tak jakby mam wrażenie, że chodzi tutaj o to, żeby też uspokoić tą sytuację, załagodzić, e, jakby podlać to wszystko, co tutaj mogło ewentualnie uschnąć, bo mam wrażenie, że tak jakby ta osoba się tutaj zablokowała, mogła się tak jakby mm, e, oburzyć na jakąś być może sytuację, z którą została tutaj pozostawiona. No dobrze, myślę, że to wszystko, byki, w tym miesiącu, ale cały, jakby cała ta atmosfera i tutaj jakby ta śmietanka, którą spijasz, jest bardzo fajna, także mam wrażenie, że tutaj wszystko uda Ci się e, zrobić. I zachowaj również spokój, bo, bo jeśli jest to Twoja też energia właśnie tego Króla Mieczy, który jest taki trochę oschły, trochę przychodzi i może tak jakby chcieć wszystkich doprowadzić do porządku, prawda? Zostawił ludzi z zadaniami, przywraca tak jakby z tego, z tego urlopu, a tutaj, prawda, nic nie jest zrobione, a wręcz tak jakby sprawy są zawalone. Więc jakby e, pamiętaj, żeby jakby nie załatwić sprawy, tak jakby mówiąc zbyt dużo i zbyt ostro, tylko ten właśnie król pucharów tak jakby podlej to, bo on ma bardzo dużo tutaj wody do podlania i jakby uspokój sytuację, opanuj, nie denerwuj się, e, także żeby ta energia właśnie ładna, która tutaj z Tobą jest, żeby ona z Tobą też została, tak? Także nie pozbywaj się tej, tej właśnie miłej atmosfery, którą przynosisz tak jakby do tej sytuacji. No dobra, to wszystko, e, byki. Pozdrawiam Was, widzimy się w przyszłym miesiącu.